To już za dwie godziny, zaraz zaczynamy Sylwestra, nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Woohoo! Kto się cieszy, to klika łapeczkę w górę, ale ja się cieszę, jak ja się jaram. Zostawcie jedną łapencję i subskrypcję w tym jeszcze starym roku, bo niedługo mamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Woohoo! Otwieramy drzwi, wychodzimy, bo ja już mam tu przygotowane. Zobaczcie, co tam jest na środku. Wielka, gigantyczna fajerwerka, którą odpalimy i to będzie największy wybuch w Minecrafcie. Mamy wszystko ładnie przygotowane, to ja tutaj siedziałem cały dzień, nocami, dniami, żeby to przygotować na sylwester dwa tysiące dwudziesty szósty. Woohoo! Kto się cieszy, to klika łapeczkę i subika. Ja se sprawdzę, kto kliknął. Z góry każdemu dziękuję, wchodzimy w ten nowy rok zaraz, poczekajcie, bo to jeszcze nie teraz. Mamy jeszcze dwie godziny nam zostały. Wtedy dzwonami tutaj zabijemy, wypuścimy dużo fajerwerek różnych nowych, kolorowych, pięknych i patrzcie, ile mamy tutaj przygotowane. Ale jeszcze pierwsze, najemy się, mamy dużo jedzenia i też potańczymy, zrobimy swój pierwszy taniec sylwestrowy z okazji, patrzcie, jakie tam będą fajerwerki, z okazji dwa tysiące dwudziestego szóstego, kto czeka, to klika łapeczkę. Dobra, już ściągam łapeczkę, okej, z, z góry dziękuję każdemu, kto kliknął. Patrzcie, co mamy jeszcze przygotowane. Tutaj mamy przygotowane więcej! Tu będą takie wyrzutnie, wielkie, stojące. Jesteśmy na Smilandii, tam zapaliłem takie światła wysoko, jeszcze mamy piękne gwiazdy, ładne, czyste niebo, nie ma chmur, to będą naprawdę super fajerwerki. Okej, tu postawię, patrzcie, i mamy przygotowane taką tutaj dźwignię. Jak ją klikniemy, to wtedy to wszystko odpali, jak to walnie. A tu jeszcze są większe, czekajcie, <laughs> patrzcie na to! Przygotowałem jeszcze więcej, jak to wszystko walnie. Uhuhu, ale będzie super. Dobra, chodźmy po y, morze Lumi. Idziemy po przyjaciół, bo będzie impreza z przyjaciółmi. Woohoo! Ale ja się cieszę, ja się cieszę. Lumi, halo, jesteś Lumi? Ale masz tu zielono.
No hello, oglądam sobie właśnie telewizję, co tam chcesz?
Lumi tutaj e, lubi zielony. O, Lumi ogląda. Chodź, Lumi, zapraszam ciebie na Sylwestra! Już niedługo zaczynamy!
Na Sylwestra?
Tak, tak, chodź, chodź!
Imprezka, imprez... Co ty gadasz, serio?
Zwołuję całą Smilandię, walę flarę do góry, jak księżyc ładnie świeci, ale piękny księżyc. Uwaga, rzucam flarę, leci flara, poleciała, wzywam wszystkich, flara poleciała! O, leci, zobaczcie, jaka piękna, jak spadająca gwiazda, wow! Wow, ale spadła, widziałaś to, Lumi, widziałaś, widziałaś, zobacz!
Widziałam, jakie to było piękne, musimy wszystkich naszych przyjaciół zawołać.
Ale leciał, no. I to, i też flarę walniemy, jak będzie, wiecie, jak będzie i walniemy inny kolor, bo jeszcze mam inny kolor. Yy, rzucimy też, o, Shiba, <laughs> Shiba z Pipkę wybiegli, patrzcie, oczy w szoku.
Pibuś, Pimpek.
Też będą zwierzątka, ale yy, na fajerwerki będziemy musieli ich schować, bo zwierząt nie można mieć na, przy fajerwerkach.
Masz rację, bo to będzie bardzo duży hałas i będą ich bolały uszki.
Tak, słuchajcie, pamiętajcie, jak macie zwierzątka w domu, to je schowajcie naprawdę dobrze, żeby nie słyszeli fajerwerków. My je tutaj schowamy do piwnicy, żeby nic nie słyszeli. Chodźmy jeszcze po przyjaciół! O, tam jest Majki na balkonie, patrzcie! Ła, jaki, jaki świecący.
O, SmileSlow, widzę was, cześć!
Cześć, Majki!
Hej, Majki!
Chodź, zapraszamy na Sylwestra ciebie!
Widziałem flary, jak spadała. Dobra, już schodzę.
Dawaj, Majki, schodź! O, lampki sobie zapalił, zobaczcie, jakie ładne, kolorowe. Wszystko dzisiaj ładnie błyszczy, Pięknie, Majki schodzi.
Juhu, Sylwester, Sylwester!
Niko, Niko, wstawaj,
Niko, dawaj!
Co? Co?
Niko, Niko, wstawaj!
Do mnie? Ale nie rozwalaj mi okienka!
E, wyłaź!
Idę, idę już.
Chodź, Niko, wyłaź, wyłaź! Sylwestra!
A,
Jesteśmy wszyscy!
Woo!
Sylwester,
Robimy imprezkę
Juhu!
właśnie!
Chodźcie, zobaczmy, jaka jest godzina, bo będziemy musieli zjeść, zatańczyć, złożyć sobie życzenia i
sylwestrową.
Ej, to prawda!
puścić fajerwerki. E, zobaczmy.
Musimy wszystko zdążyć zrobić.
Uwaga.
Ale tu ładnie jest!
<gasps> Już pół godziny prawie minęło.
Ole fajnie.
Ej! Dobra, mamy bardzo mało czasu. Dobra, to chodźmy.
Pół godziny to musimy już zacząć jeść chyba.
Tak, półtorej godziny zostało.
Chodźmy zjeść sobie. Chodź, chodźmy zjeść.
O, dobra, dobra, dobra.
No bo przed imprezą robi się jedzenie, więc sobie zjemy.
Mmm, jedzonko.
Każdy jest sobie ma. Uuu, ciasteczka, parówki.
Ale tu jest dużo pyszności.
Ale mam
No, sama robiłem.
Ja usiądę naprzeciwko.
dużo cukierków.
Ej, Pipek, złaź, no nie, Pipek, jeszcze po stole chodzisz siłą, no nie. <laughs>
Ale na krzesełko siadamy, a nie po stole chodzimy. No co wy?
Jo, po stole nie schodzi się Pipek, o jeszcze chodzi sobie i miałczy, no.
Mmm, am, niam, niam, niam.
Dobra, jemy, ja
O, usiadł
Ale dobra
sobie ciasteczka sobie
na krzesełku.
pizza, mniam, mniam.
zjem. Chodźcie jeszcze za mną, patrzcie, wysadzimy tą wielką fajerwerkę, zobaczcie, jak ona jest dużo!
Co?
Wow!
To jest!
Wow!
Ale ogromna!
Widzicie, jaka wielka? Taka
Jaka
Ja!
wielka fajerwerka.
wielka!
I tą fajerwerkę normalnie odpalimy, ona poleci bardzo, bardzo wysoko.
Wow!
To jest największa fajerwerka na świecie. Największa, już, już większej nie ma, no.
Ja nigdy takiej nie widziałem!
Ale to dopiero o dwunastej możemy
Ja!
Tak, ale
No
zrobić.
dopiero tą fajerwerkę walniemy na sam koniec.
właśnie.
Pierwsze to będziemy tam walić o takimi małymi, o, o takie tutaj w ręku też mamy, to takie małe, a tutaj walniemy na sam koniec.
Ale dużo tego jest!
Oj, musicie to oglądać, musicie zobaczyć, musicie być przy tym! Uhu!
Ale najpierw wszystko musi zniknąć ze stołu, tak?
Ej, dobra, yy, czekaj, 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 zobaczmy, która godzina, bo ten czas tak leci.
Potem tańce. A no właśnie, czy już nie zleciało
O właśnie, która godzina?
dwudziesta trzecia!
trochę?
Dwudziesta trzecia już?
Jeszcze godzina, jeszcze godzina! O, ostatnie minuty!
Ej, godzina została, ale on ten czas szybko leci. No ej, wam też tak, widzowie, leci szybko czas? Napiszcie w komentarzu, co dzisiaj e, macie w planach. O, możecie napisać, czy będziecie tańczyć, czy będziecie się bawić, e, albo będziecie czekać tutaj na dwudziestą czwartą, albo pójdziecie spać? <laughs> Bo my nie idziemy, ja nie idę.
Nie,
Ja też nie
Nie, nie śpimy
ja,
idę.
<laughs> Nie,
dzisiaj.
czekajcie, jeszcze mam mało czasu. Ja chcę ostatni raz w tym roku wskoczyć do basenu do SmileSlowa tutaj.
ja nie idę spać.
Szybko, ostatni raz!
Ej, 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 do basenu, ej, Majki, stój, stój, dobra,
Ja biegnę z nim!
Juhu!
też.
Kąpiel, jupi! Ostatnia kąpiel, ostatnia kąpiel.
Ej, fajerwerkę puszczę, poczekajcie, trzeba odpalić.
Wow!
Ło, ale woda jest piękna. Ej, czekaj, puszczę fajerwerkę, uwaga. Ło!
Wow, fajerwerka pod
Ale nie w wodzie!
Ej,
wodą!
<laughs>
fajerwerka normalnie w wodzie. Ej, jeszcze raz to sprawdzę, czekaj, odpalę, uwaga, jedną fajerwerkę. Ło, ona kolorowa, patrz na to, jak wybucha fajnie.
O ja!
Możemy nawet, możemy nawet w wodzie tu walnąć, patrz.
Wow, ja też chcę spróbować.
I o, odpalił.
O, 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 o!
Wow, dobra, ostrożnie, ostrożnie.
Ej, Niko, jak to wyglądało w ogóle?
No fajnie, pod wodą też można odpalać sobie, strzelać, ale my będziemy tutaj nawalać do gwiazd, bardzo, bardzo wysoko do nieba, bo wtedy są najlepsze efekty, wtedy jest kolorowo. Ej, czekaj, bo zaraz będzie sylwester, zaraz dwa tysiące dwudziesty szósty!
Ja już się nie mogę doczekać!
Woo!
dwa tysiące dwadzieścia sześć,
Let's
Wow!
jupi!
go! Z wami, z najlepszą ekipą SmileSlow Team, ekipa najlepsza
Ale ekstra! Tak
Najlepsi
ekipa.
jest!
jesteśmy!
Aha.
SmileSlow Team, kto jest z nami w nowym roku? Widzowie, napiszcie w komentarzu. Zaraz się zacznie, zobaczmy, która to jest godzina, bo wszystko jest przygotowane, będziemy odpalać.
No właśnie, no właśnie.
Jeszcze zostało czterdzieści minut, czterdzieści pięć, co czterdzieści osiem, coś takiego.
To jest chyba idealny moment na potańcówkę, co?
Dobra. Ej, dobra, weźmy, nie, nie, po, taniec będzie, yy, do, punktualnie musimy taniec zrobić, weźmy to, przenieśmy, żebyśmy mieli bliżej, może to zrobimy taniec, albo tutaj mamy głośniki. Da, tutaj zatańczymy.
O.
Dajmy, dajmy światło, przenieśmy światło, więcej światła, światła,
Dobra,
Dobra, i koncert
światła.
dobra, dobra.
zrobimy, koncert.
Dobra, już niesiemy.
Okej, zrobimy tutaj e, trochę więcej światła, żeby oświetlić I damy, tam puścimy muzykę, tam będziemy tańczyć. E, dajemy tutaj
O, super.
Ja włączam już.
światełka bliżej. O, jest elegancko dał, tutaj zapalmy, pyk, dobra, zapaliłem kolejnego, o i kolejnego, dobra, teraz będzie łatwiej. O, i będziemy zatańczyć będziemy mogli,
Ale będzie impreza, ja nie mogę. Tak
Uuu,
Ja kocham
woohoo!
będzie
jest.
Ale się
tańczyć! Kto lubi
ekstra!
nie mogę doczekać i tu puścimy moją ulubioną piosenkę, wiele przygód.
tańczyć?
Ej, a właśnie, wysłuchacie jakichś piosenek, żeby zatańczyć? Napiszcie mi w komentarzu jakiej, bo ja mam też swoje piosenki. Tańcz, wiele przygód, Smilandia. Zobaczcie moje piosenki, kto nie widział, to wam tutaj pokazuję. Dobra, możecie sobie posłuchać w Sylwestra, będzie mi miło, jak ktoś wejdzie. E, dobra, a teraz...
Na takim głośniku będziemy słuchali wszystkiego.
Uwaga, zobaczmy, zobaczmy. Pół godziny, trzydzieści minut ostatnie, trzydzieści minut,
Pół godziny!
Tylko pół
trzydzieści
trzydzieści minut,
godziny
minut.
trzydzieści minut!
To już
zostało!
Ja, czas leci, zasuwa, teraz zaraz to będzie, przygotujcie się fajerwerki, przygotujcie wszystko.
zaraz!
Dobra, przygotujemy wszystko,
Konfetti, konfetti.
Dobra, dobra, dobra!
dawajcie.
Będziemy strzelać, patrzcie.
Bierzemy.
Ło, z konfetti, konfetti są ciche, to można strzelać. Ale czekaj, musimy schować Pimpka Shibę, musimy schować.
Tak,
No
No właśnie!
zwierzaki.
Ojeju, Pimpek płacze, ale musimy was schować i po was przyjdziemy.
właśnie!
Jak, jak puścimy fajerwerki, to po was przyjdziemy.
No
On by chciał popatrzeć pewnie,
Tak, nie martwcie się.
pewnie.
ale to nie, bo tu nie dasz rady tak.
Nie możecie tu być na fajerwerkach, bo, bo jeszcze macie takie uszka i jeszcze ogłuchniecie. No
No
No właśnie.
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 Chodźmy je zabierzmy.
Shiba, chodź.
Zaufajcie nam.
Chodź, chodź, schowiemy ich, chodźcie, chodźcie,
No idźcie, idźcie,
Tak, chodźcie z nami.
chowiemy ich, chowiemy, chowiemy.
dawajcie.
Idziemy do domku, chodźcie, Shiba, Pimpek.
Chodźcie, pieski.
Musimy ich tutaj schować. Chodźcie, idziemy tam, schowamy może do piwnicy, o, do mojego
To
O, do
domu,
jest bardzo dobry
piwnicy, tak.
żeby, żeby było głęboko tutaj i dlatego, żeby tego nie słyszeli.
pomysł.
O, piwnica jest tu na dole, pod ziemią.
Ja jeszcze mam wełnę, żeby wygłuszyć jak coś.
Tak, i damy wełnę, chodź Shiba, Pimpek, tutaj będziecie. O, tutaj macie ciepło i fajnie pochodnie są, tutaj sobie stańcie, no, elegancko. Dobra, i
O, tak
Tak.
daj, daj wełnę tutaj,
będzie dobrze.
Ja wygłuszę im.
tutaj u góry zamkniemy wełną.
O, a dobra, tam na górze już idę, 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 idę.
Tutaj, tutaj u góry, u góry, u góry.
Dobra, idziemy.
Chodźcie, papa, zwierzaki.
Tutaj może zamknąć, okej, super.
Dobra, Lumi.
No, elegancko zamykamy jeszcze wełną. O, i nic nie będą słyszeć.
I mają wygłuszone.
Nic nie będą słyszeć.
Tak jest.
Dobra, okej, super. I wracamy na fajerwerki, bo zaraz będzie dwudziesta czwarta!
Dawaj, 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 dawaj!
Zaraz będzie północ, nowy rok! O, jeszcze czekajcie! Jest jeszcze nowe zdjęcie Smilandii i później w nowym roku już
O!
Uuu.
to zdjęcie się skończy, słuchajcie. W nowym roku będzie inne zdjęcie. O, zobaczcie, takie zdjęcie jeszcze jest w tym starym roku, nie? Ale w nowym już zmienimy i tego zdjęcia nie będzie. Tak samo jeszcze mojego z podpisem SmileSlow, no i później damy jakieś inne zdjęcia, więc jakby ktoś chciał, to jeszcze są. I też nowa lampka SmileSlow Team, która świeci w różnych kolorach. Na przykład jest kolor żółty, następnie jasno-niebieski, i różowy, i biały, i następnie nawet czerwony. Jaki byście wybrali kolor? Może taki zielony, może taki niebieski. Link w opisie do nowej lampki SmileSlow Team jest na moim sklepie. I to już będą zakupy w ostatnim roku, dlatego że się zbliża nowy! Woohoo!
Juhu!
Dawajcie, przyjaciele!
dwa tysiące dwadzieścia
Uuu, yeah!
Dawajcie, dawajcie! Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
sześć!
Uwaga, zaraz odpalamy, która jest godzina?
Która godzina, która godzina?
sześć minut, ale się to zmienia, ale to szybko zasuwa. Dobra, sześć minut, musimy przygotować.
SmileSlow sześć
Ostatnie sześć minut.
Bierzemy fajerwerki, bierzemy fajerwerki, bierzemy fajerwerki, fajerwerki.
minut? A my nie zaprosiliśmy Patty przecież.
Ej, czekaj, gdzie jest Patty? Właśnie, gdzie jest Patty?
No właśnie, Patty nie wyszła do nas.
Nie ma Patty?
Ej, czekajcie, brakuje jeszcze jednej osoby, bo właśnie z nami jeszcze jest Patty. Ona pewnie zaspała. Ona śpi w domu.
A mamy trzy minuty! Trzy minuty tylko!
Ej, szybko musimy obudzić ją. W trzy minuty, w trzy minuty budzimy Patty.
Dawaj, dawaj, szybko!
Ona jest pewnie w łóżku.
Damy radę, damy radę!
Chodźcie poważnie.
Patty, Patty!
<laughs> Musimy ją obudzić.
Dawaj, Patty, wstawaj!
Dawajcie do Patty, biegniemy.
Patty!
O nie, ona zastała, bo ona do nas nie W ogóle.
Szybko, mamy trzy Minuty tylko.
Czekaj, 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 drzwi są otwarte.
Patty, Patty, halo!
Patty, Patty, gdzie ona jest? O, pewnie u góry.
Patty!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Gdzie jesteś, Patty?
He, he,
Nie no, ona
Nie śpij, halo!
he, he, he.
śpi.
Wstawaj, Patty, Sylwestra!
Patty, dawaj, Patty!
Patty!
O nie, ona... No
Halo, Patty!
Wstawaj.
nie, serio, ona śpi w łóżku. Patty, wstawaj, jeszcze, jeszcze źle śpi.
Dawaj, Patty,
Ona...
Wstawaj!
wstawaj!
Jak ona śpi w ogóle? Patty,
Jak ona śpi tutaj? Ej,
Wstawaj, ty
wstawaj, no nie widzę
Patty,
robisz,
Patty, co ty
ciebie.
wstawaj,
wstawaj, halo!
robisz?
Patty!
Wstawaj, wstawaj.
O, obudziła się.
No nie, Patty, ty śpisz Sylwestra.
Patty, Sylwester, zaraz, co ty robisz?
Nie zdążysz na nowy rok!
Chodź, idziemy, co się dzieje? Ej, czemu ty piszesz, co się dzieje? Ej, zaraz, Patty, czemu ty nie mówisz? Przecież masz mikro...
Przecież Patty mówiła, halo?
Patty, wszystko w porządku?
Ej, mikrofon masz, Patty. Co?
O, mikrofon się zepsuł.
Mikrofon się
O
No nie!
zepsuł?
nie.
Serio? W tak ważnym dniu zepsuł ci się mikrofon?
Ja nie mogę, jaki niefart, ale słuchajcie, mam mało czasu, musimy już iść.
Nie. Dlaczego? Przecież a, mikrofonie działaj! <laughs> A mój działa. Ale Patty się zepsuł jeszcze w nowy rok. O nie, najgorzej. Dobra,
Dobra, szybko,
Mamy tylko kilka minut
nieważne. Dobra,
szybko, chodźmy
do
idziemy, idziemy,
już!
północy.
idziemy, idziemy. Chodźcie, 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 chodźcie.
Tak, biegniemy oknem!
Yy, idziemy. Ważne, że jest. Patty jest, teraz skaczemy!
Wyskoczymy!
Juhu!
Woohoo!
Skaczemy!
I biegniemy wszyscy razem, cała ekipa SmileSlow Team jest w nowym roku.
Idziemy.
Uwaga, zaraz będą wielkie fajerwerki i taniec i, i, i buziaki i wszystko. <laughs> Uwaga, uwaga, patrzymy.
O, i życzenia! Juhu!
Minuta! Minuta ostatnia,
Minuta
Minuta!
zostawcie łapeczkę w
Ostatnia
została!
górę!
minuta!
Zostawcie łapeczkę, pamiętajcie, łapeczce w górze, ostatnia minuta, nowy rok się zaraz zacznie.
Uwaga!
Trzy, dwa, jeden, patrzymy i...
I
Ostatnia...
Jest! Nowy
Jest!
jest!
rok! Nowy rok!
Nowy rok!
Dzwonimy, nowy rok! Odpalamy fajerwerki, dawajcie, palimy
dwa tysiące dwadzieścia
Juhu!
fajerwerki, lecą!
sześć!
Uuu,
Fajerwerki! Let's go!
Dawaj fajerwerki!
tutaj!
Fajerwerki!
Lecą, ale wybuchają, jakie kolorowe, patrzcie!
Ile fajerwerek!
Nowy rok!
<laughs> Ale walnięcie!
Ja nie mogę, ale jazda, patrzcie na to!
O, dobra, czekaj, puszczę z drugiej strony, puszczę, na, na razie puszczamy z ręki.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Zaraz włączymy te lepsze, te większe, ale poczekajcie, na razie z ręki. Pół leci druga.
Patrz, patrz, patrz jaką ja mam fajerwerkę, spójrzcie na to, uwaga, i puszczam, patrzcie na to, SmileSlow, tu
O, ała, walnęła mnie, o nie, ała. Ona z ziemi, z ziemi poleciała. Co ty puściłeś?
Uuu.
jestem i...
O, patrzę, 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 co to? O, uważaj, no nie!
Bo, au, co to była za fajerwerka?
O, jeszcze walnęła, dobra,
O nie.
Nie no, taką jakąś słabą.
uważajcie, bo jeszcze na, na ręce uważajcie wszyscy. Palmy tutaj, teraz lecimy z pierwszej. Łupu, klikamy i lecimy!
Uwaga, co to będzie?
Let's go!
No i...
Uwaga, uwaga, pali się, leci! <laughs>
Wow!
Patrzcie, jak fajerwerki strzelają, lecą do góry.
Wow!
Zakręcone one są w lewo i w prawo strzelają, widzisz? Takie kolorowe.
Ale ekstra to jest!
Ale walniecie, jakie fajne, super. Chodźmy odpalić jeszcze kolejne, przygotowałem kolejne wyrzutnie.
Dawaj, dawaj!
Zobaczcie, przyjaciele, tutaj, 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 patrzcie, to odpalam!
Let's go!
Odpalamy, uwaga, uwaga, te będą jeszcze lepsze, jeszcze lepsze, patrzcie na to.
Co tutaj będzie?
Trzy, dwa, jeden, leci!
Jo!
Wow!
<laughs> Ale walnięcie było, widzieliście to? Patrzcie, patrzcie,
Tak
Co to są za
patrzcie.
jest!
kolory piękne?
<laughs> Jakie
Wow,
Ale fajnie!
kolory!
kolorowo!
Dobra, patrzymy, czekaj, dalej, to jeszcze nie wszystko, chodźcie za dół, chodźcie za dół, odpalamy
Masz jeszcze
Jeszcze nie wszystko,
dalej, odpalamy dalej.
więcej!
co?
Słuchajcie, patrzcie na to! Puu! Uwaga, uwaga, kolejne wyrzutnie.
I...
Kolejne, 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 kolejne i trzy, dwa, jeden, lecą!
Lecą!
Wow, wow!
Ale wielkie, patrz
Wow!
Jakie kolory!
na to, zakręcone jeszcze kilkukolorowe, patrzcie, to jest walnięcie.
Tak, jakie wielkie w ogóle, o ja!
Ale to jest piękne!
Dobra, czekaj, to jeszcze nie koniec, zaraz odpalimy tą największą fajerwerkę, ale poczekajcie, chodźmy tutaj, jeszcze zobaczcie teraz te, one powinny być takie właśnie niebieskie, kolorowe.
Tak!
Jeden i klikamy! Puu!
Teraz!
Puszczamy!
Odpalamy, trzy, dwa, jeden, lecą!
Lecą do góry!
Ale ekstra!
Jak nawalają! Ale fajerwerki strzelają, zobaczcie tylko na to!
Ale walą!
Ale ich dużo, ja!
Ale jeszcze podejdźcie do góry, podejdźcie do góry, uwaga, uwaga, patrzymy.
Całe niebo w fajerwerkach!
Wszyscy tu stoimy i patrzymy. Do góry odlatuje, patrzcie na to!
Jak pięknie!
Wow!
Ale jestem teraz w fajerwerkach, wleciałem tutaj kamerą. Patrzcie w kamerą, co tu się dzieje, jak one wybuchają na lewo i prawo. Różne mamy animacje, różne kolory. O, teraz mamy spokój, trochę czas minął, a teraz przyszło na największą fajerwerkę, ale jeszcze zanim, weźmy, zatańczmy. Pierwszy taniec sylwestrowy zróbmy
Pierwszy
Tak
razem.
taniec!
Taniec w nowym
jest!
Let's go!
roku!
W nowym roku. Może ktoś jeszcze do nas dołączy, słuchajcie, bo też zaprosiłem, uwaga, zaprosiłem też dwie osoby. Zgadnijcie w komentarzu jaką. Osobę, która miała kolor czerwony i kolor żółto-pomarańczowy. Dwie osoby, ale zobaczymy, czy oni nie przyjdą. Oglądajcie dalej, dlatego że dwie osoby, które kiedyś ze mną nagrywały, miały też tutaj przyjść na Sylwestra. Zobaczymy, czy przyjdą na samym końcu, ale pierwsze zatańczmy! Woo! Do, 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 do,
Potańcówka!
Tańczymy!
do.
Aha,
Aha,
<laughs> Patrzcie, jaki taniec,
aha, aha.
aha, o tak,
Oh
oje, oje.
o tak.
yeah!
Wow, Lumi jak tańczy nóżkami, ale przewraca.
Tak jest!
Woo, Majki, ale zasuwa, tańczymy wszyscy razem.
Aha, aha. Oh yeah!
Yeah!
Juhu, Patty podskakuje jak zajączek.
Taniec, taniec.
<laughs> Pierwszy taniec sylwestrowy nasz.
A jeszcze musimy
Woo!
Aha.
złożyć sobie wszyscy życzenia.
A, jeszcze życzenia.
I dla naszych widzów.
Lumi, chodźcie, chodźcie tu wszyscy. Życzę Lumi wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia. Albo nie, wieszcie co? Wszystkim razem życzę wam, moi kochani przyjaciele.
O, dobra.
Życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, pieniędzy i wszystkiego, co sobie zabrak- za zapragniecie, ale najważniejsze to jest zdrowie i szczęście. A dla was...
Tak jest!
A ja życzę nam wszystkim, żebyśmy się przyjaźnili cały kolejny rok dwa tysiące
Dziękujemy.
Tak
No właśnie, żebyśmy się
dwudziesty szósty.
jest!
przyjaźnili, żeby SmileSlow Team nigdy się nie zakończyło. Kto będzie w SmileSlow Team? Napiszcie w komentarzu, widzowie. Kochani widzowie, teraz wam życzymy dużo szczęścia, miłości i zdrowia, i pieniędzy, i wszystkiego, co sobie zapragniecie w nowym roku, żeby ten nowy rok się dobrze układał. O, dobrych ocen w szkole i wszystkiego najlepszego. Życzy SmileSlow Team!
Tak jest!
Wszyscy wam
Woohoo!
To my!
życzymy!
Jest!
No to co, taniec już był, ee, życzenia już były.
Fajerwerka, fajerwerka, fajerwerka,
Dobra, to, to
Tak,
fajerwerka!
teraz fajerwerka, to teraz fajerwerka.
fajerwerka!
Najlepsza fajerwerka, odpalamy największą fajerwerkę, tego się doczekać nie mogliśmy.
Proszę, SmileSlow, to dla ciebie rzucam ci.
Dawaj ten zapalnik, uwaga, podpalmy razem, chodźmy tu, wszyscy razem, kucnijmy.
Chodźcie, chodźcie.
Wszyscy razem!
Idziemy do ciebie.
Kucnijmy razem, kucnijmy razem, bliżej, bliżej, podejdźcie, podejdźcie wszyscy, dobrze, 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 uwaga, trzy, dwa, jeden i pyk!
Dwa!
Jeden.
I...
O, o,
Podpaliłem, podpaliłem,
Uwaga!
o!
podpaliłem, podpaliłem, coś się pali, coś leci, leci, leci,
O,
Leci!
leci, leci,
Leci!
Leci, leci do
Patrzcie, jaki
leci.
góry!
leci!
Jaka wielka, ale poleciała, jaka duża.
Wow! Jak wysoko!
Leci, wow!
wow!
Ale Ej, ona spada, ona spada, ona leci, dalej leci!
Jeszcze leci! Ej, co to za fajerwerka? Nigdy takiej nie
Co to jest?
Ej, co to?
widziałem.
Ej, ta fajerwerka dalej lata!
To jest
Yo!
Wow!
największa fajerwerka na świecie!
Ej, ona leci nad Smilandią! Jak fajnie! I tutaj nad nami jeszcze!
Ale piękna!
Ale kolorowa, taka
Wow!
Wow!
złota! Najlepszy kolor złoty po prostu.
Tak.
Patrz, ona przelatuje dalej. Nad Smilandią jeszcze przelatuje. Co ona robi jeszcze?
Ale piękna!
Ale fajerwerka!
Zaokrągla, ty, ona se lata kółka normalnie. Prawo na lewo. Teraz poleciała do mnie.
Ona robi triki jakieś.
<laughs> Ten efekt jest taki piękny, patrzcie, jak leci. Jeszcze na prawo, ona w ogóle nie gaśnie, patrzcie, cały czas leci ona.
Tak jest!
Patrz, leci, leci,
Tak, ale gdzie
Ona
leci, leci,
ona
Gdzie ona
leci.
się nigdy nie
leci?
leci?
Ej, ona się
kończy.
O, ej, zaraz, zaraz, gdzie ona leci, gdzie ona leci?
zniża! Do
Yy...
Ej, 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 ej,
twojego domu, co jest?
Co się dzieje?
Ej!
Ej, zaraz, ej, ona wleciała do domu!
ej! Ej!
Ej! O nie!
Przez okno wleciała!
<laughs> Wleciała do mojej
Lecimy na
Ej,
chaty!
chatę!
rozbiła ci okno chyba.
O nie, wleciała mi do okna! Przez nas przeleciała! Co ta fajerwerka robi?
Co to było?
Ale pięknie, jak to kolorowo w ogóle. To jest normalnie mój najlepszy rok! dwa tysiące dwudziesty szósty!
Ej, przyjaciele, to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec!
Woo! E, co?
Spójrzcie tam, patrzcie tam, na tęczy!
Majki, o co ci chodzi? Co jest grane?
Spójrz, SmileSlow, spójrzcie tylko tam, tam ktoś jest!
Eee, co?
Co?
Matruner Sebek?
To!
Eee, oni wracają? Ale jak to? Przecież ja myślałem, że nie przyjdą. Chyba będzie ich wielki powrót.
To!
Co?